Trwa dziesiąty jubileuszowy Dolnośląski Festiwal Muzyczny. Jeden z koncertów francuskich wirtuozów gitary odbył się w Pałacu Kamieniec. Aïghetta Guitar Quartett to zespół o światowej renomie zapraszany na prestiżowe koncerty i festiwale, wykonujący muzykę klasyczną.
Allora, il nostro nome viene da un quartiere dove
Nazwa zespołu pochodzi od miejsca, w którym mieszkamy i gdzie zaczęliśmy swoje pierwsze koncerty. Tam jest źródło. Spotkaliśmy się w konserwatorium muzycznym, tam się poznaliśmy i zaczęliśmy wspólnie pogrywać. Wszyscy jesteśmy nauczycielami gry na gitarze, ale gramy też w innych grupach. Bardzo nam się podoba to miejsce, ludzie, mamy nadzieję, że jeszcze tutaj wrócimy. Graliśmy już w Pałacu Henryków, w Kościółku na Marii Śnieżnej i teraz tutaj w Pałacu Kamieniec. Podczas pobytu w Polsce gramy stały repertuar, co dwa lata go zmieniamy, dodając nowe utwory. Każdy z nas też komponuje i w tych utworach widać nasze charaktery, bo każdy z nas jest inny.
perché ognuno ha la sua personalità.
Pozdrawiamy widzów
Pozdrawiamy widzów Dolnośląskiego
Festiwalu Muzycznego.
Festiwalu Muzycznego.
Poszerzyliśmy naszą ofertę o co najmniej trzy miejscowości, które teraz przychodzą mi do głowy, bo do tej pory jesteśmy po szesnastu koncertach, a w sumie mamy trzydzieści dwa, jesteśmy w połowie. Poszerzyliśmy o Udanin, o Wilczków, o Brzezinkę Średzką, czyli takie miejscowości, które bardzo przyjaźnie nas przyjęły i bardzo przyjaźnie nas potraktowały. A nasza publiczność, jak to dzisiaj było widać, rzeczywiście powiększa się, poszerza. Mamy e, coraz więcej fanów, bo fan klub właściwie istnieje od samego początku, czyli sezon dziesiąty jest z nami. Bardzo nas to cieszy.
W tym roku tak się złożyło i chyba mamy, jak sobie tak patrzę statystycznie, przewagę włoskich wykonawców, choć po dzisiejszym koncercie trochę tego francuskiego wątku, motywu, trochę francuskich artystów do nas przybyło, bo Aïghetta Quartett no, zrobiła dzisiaj rewelacyjną robotę. Jeszcze nam się trochę pojawi no, osób, które rzeczywiście będą stanowiły o tym, że to będzie festiwal międzynarodowy już tak w całej pełni. To, że jesteśmy teamem, jesteśmy zespołem, robi swoje, to jest bardzo potrzebne. To, że umiemy y, współpracować z samorządami, instytucjami, y, z osobami, które prywatnymi, y, które pomagają nam, czy to od strony finansowej, czy organizacyjnej, no to po prostu kwestia doświadczenia. No nie? Kiedy to jest tak, że szykujemy kolejną edycję, to po prostu bierzemy to wszystko pod uwagę.
To jest przyjemność, bo to jest spotykanie się z artystami, którzy tutaj przyjeżdżają. Także było tu już chyba trzy ekipy włoskie, teraz francuska. Zawsze to są bardzo mili ludzie. Mam ich po prostu dowieźć na koncert, załatwić to, czego potrzebują.
Zajmuję się tłumaczeniem, przede wszystkim kontaktami, żebyśmy się mogli wszyscy dogadać ze sobą razem. Dla mnie to jest taka przygoda, w której się czuję coraz lepiej i nie wyobrażam sobie, żebym w tym, nie, nie, żebym w tym festiwalu nie brała udziału. Poznaję nowych ludzi, z niektórymi nawiązaliśmy przyjaźnie, planujemy już wakacje, <laughs> planujemy tournée i oni też chętnie wracają, bo nie tylko jesteśmy z nimi na koncertach, ale próbujemy im też Polskę pokazać, polskie jedzenie, polskie góry.
Bierzemy udział w Dolnośląskim Festiwalu Muzycznym od kilku lat i ten festiwal cieszy się ogromnym powodzeniem. Rzeczywiście ma bardzo dużą rzeszę wiernych fanów, którzy zawsze, zawsze uczestniczą w tych koncertach, więc możemy liczyć na tę publiczność, która jest wspaniała i która zawsze no, fantastycznie reaguje na te wydarzenia muzyczne.
No i też sam klimat pałacu, bo jest, no, idealnie pasuje do tych koncertów.
Rzeczywiście nastawiliśmy się tutaj na wydarzenia związane z muzyką klasyczną, także nam bardzo to odpowiada i wnętrza zdecydowanie, jak powiedzieliśmy, pasują do tego typu wydarzeń i do tego typu muzyki. Także bardzo się cieszymy, że możemy brać udział w tym, w tym festiwalu.
Zapraszamy Państwa na kolejne koncerty w ramach Dolnośląskiego Festiwalu Muzycznego.